Piedestałów, pomników miały swoje chwile różne.
W wieku stu trzech lat zmarł najstarszy mieszkaniec Wielunia, Leon Pieczyński. W Wieluniu pan Leon był przede wszystkim znanym fachowcem. Kolejne pokolenia mieszkańców przez lata przychodziły naprawiać rowery do jego niewielkiego warsztatu przy ulicy Sieradzkiej, który prowadził od szesnastego do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku życia.
Najpierw to był warsztat, który był w miejscu na początku ulicy Sieradzkiej. W tej chwili jest tam sklep z ziołami. O, to jest na miejscu warsztatu taty. A y, po jakimś czasie y, wybudował tutaj y, warsztacik. On kochał ten y, warsztat. No i od czasu do czasu dla mm, takiej y, przyzwoitości mówił, chyba jest taki, takie piękne lato, chyba wezmę sobie tydzień urlopu. I polegało to na tym, że rzeczywiście zamykał warsztat, wywieszał kartkę, że od tego do tego dnia warsztat jest zamknięty. Yy, rozkładał leżak w ogrodzie i odpoczywał yy, sobie. Wieczorem już stawał się nerwowy, już mówił mamie, że idzie do warsztatu, żeby coś tam zobaczyć, czy dobrze jest poukładane. Następnego dnia już otwierał i kończył się urlop, bo nie mógł po prostu wy, wytrzymać.
Wielkim autorytetem dla pana Leona był Józef Piłsudski, dlatego do późnej starości chętnie wspominał czasy swojej służby wojskowej, a było co wspominać, bo Leon Pieczyński był bowiem weteranem kampanii wrześniowej, żołnierzem Batalionu Obrony Narodowej Wieluń, uczestnikiem bitwy nad Bzurą i obrony Twierdzy Brzeskiej. Został odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi oraz wieloma innymi medalami za bohaterstwo na polu walki, dlatego Jan Książek, dyrektor Muzeum Ziemi Wieluńskiej, nie ma wątpliwości, że warto przybliżyć bliżej postać Leona Pieczyńskiego mieszkańcom Wielunia.
Poznałem świętej pamięci Leona Pieczyńskiego i to poznałem jeszcze jako uczeń tutaj znajdujący się w pobliżu szkoły, zespołu szkół numer dwa w Wieluniu, kiedy właśnie przechodziliśmy niejednokrotnie koło warsztatu ślusarskiego, który przecież działał przez tak, <laughs> takie długie dziesięciolecia w Wieluniu, że wszyscy starsi wielunianie doskonale wiedzieli, gdzie można naprawić na przykład rower, w którym miejscu, przy ulicy Sieradzkiej. I wtedy już wiedzieliśmy, kto to jest pan Pieczyński. I miałem tę wielką przyjemność, że z okazji stulecia urodzin tutaj właśnie w tym miejscu, w pobliżu tego portretu, który nam towarzyszy, z tego portretu zerka na nas pan Leon Pieczyński, że wtedy właśnie byłem tutaj i mogliśmy wspólnie z rodziną, z bliskimi, z burmistrzem Wielunia i z wieloma innymi osobami, także z telewizją kablową świętować to wielkie wydarzenie, jak się okazało, już wtedy wiedzieliśmy, człowieka wyjątkowego.
Narzędzia z własnego zakładu ślusarskiego nieraz uratowały życie Leonowi Pieczyńskiemu na froncie.
Kiedy poszedł Na tę wojnę to ze swojego warsztatu wziął parę narzędzi do kieszeni. Nieformalnie tak, bo żołnierz ma mieć to, co może mieć przy sobie, a on miał jeszcze parę narzędzi i dzięki temu uciekł z tego obozu rosyjskiego, bo mógł przeciąć druty. To samo się powtórzyło książkami z warsztatu.
Cążkami z warsztatu. Jeszcze trzy lata temu pan Leon świętował setne urodziny, podczas których zdradził swoją receptę na długie życie.
Trzeba mało jeść, a dużo robić.
Po wojnie pan Leon kontynuował pracę w warsztacie ślusarsko-mechanicznym, uczestniczył również w życiu miasta pod okiem doktora Patryna, pracował nad budową nowego szpitala, był też jedną z osób, które reaktywowały wieluńskie koło Ochotniczej Straży Pożarnej.
Działał w różnych takich organizacjach użyteczności, powiedziałabym, publicznej w Wieluniu. Był czynnym członkiem cechu, co oczywiste, bo był rzemieślnikiem. No i pamiętam, że nieodmiennie z racji jakiejś uroczystości nosił sztandar cechowych. Tutaj chyba jest takie zdjęcie, ono już jest nie takie doskonałe. Pokazuje jakiś to dzień Bożego Ciała chyba i tatę niosącego ten cechowy sztandar.
Rodzina wspomina zmarłego przede wszystkim jako oddanego życiu rodzinnemu męża, ojca i dziadka.
Kiedy moja mama, która odeszła w roku dwa tysiące drugim, była już bardzo chora, to ja czasem z Piotrkowa po zajęciach w uczelni wsiadałam w samochód i jechałam na noc do domu, bo akurat wydawało się, że już jest kryzys. I ilekroć przyjeżdżałam tak bardzo późno, następnego dnia trzeba było iść do pracy, wyjeżdżałam stąd na przykład o drugiej, o trzeciej nad ranem był taki czas, to mama bardzo płakała, mówi, gdzie to dziecko o mnie, tak? Gdzieś przez te lasy do tego Piotrkowa pojedzie. A tata mówił nieodmiennie, a co to nie przejedzie, przejedzie.